Jeśli dokonamy przemieszczenia towarów własnych, na przykład jak na załączonym obrazku między Polską a Chinami, bo dalej chcemy je sprzedawać na terytorium Chin albo na przykład chcemy wykonać na nich jakieś prace, to takie przemieszczenie towarów własnych, któremu nie towarzyszy przeniesienie tego prawa do rozporządzania towarem jak właściciel, nie jest uznawane za eksport dla celów V A T u, ale uwaga, to nie oznacza, że takie przemieszczenie towarów nie będzie eksportem dla celów celnych, czyli należy sprawdzać, czy nie będziemy mieć jakichś obowiązków celnych. Co jeszcze ważne, żeby uznać dane przemieszczenie towarów, wysyłkę towarów za eksport, to musimy mieć potwierdzenie tego wywozu przez urząd, organ celny określony w przepisach celnych, co oznacza, że jeśli którakolwiek z tych przesłanek, o których powiedziałam, nie będzie spełniona, to tak naprawdę nie będziemy mieć do czynienia z, z eksportem towarów, będziemy mogli mieć wtedy do czynienia albo na przykład z dostawą krajową na terytorium kraju opodatkowaną według krajowych zasad, albo będziemy mieć do czynienia z na przykład dostawą na terytorium innego kraju. Eksport jest o tyle charakterystyczną dostawą towarów, że znajduje do niego zastosowanie szczególna stawka, czyli, czyli stawka u nas w polskiej ustawie o V A T zero procent. Na poziomie unijnym też o tym się mówi jako o zwolnieniu z prawem do odliczenia, co oznacza tyle, że pomimo iż zasadniczo nie pokazujemy podatku V A T na tej dostawie, nie wykazujemy podatku do zapłaty, przysługuje nam prawo do odliczenia, jeśli nasze zakupy są związane z eksportem towarów opodatkowanym stawką zero procent. Tutaj należy zwrócić uwagę, że w przypadku eksportu towarów obowiązek podatkowy powstaje na zasadach ogólnych, czyli w momencie dostawy towarów, w tym momencie, w którym władztwo nad danym towarem przechodzi na naszego kontrahenta. Tutaj uwaga, to jest inaczej niż w W D